Cześć.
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 Cześć. Dzisiaj robimy na kolację takie zapiekanki.
Takie inne, z chleba.
Tak, no z chleba.
Jak został chleb,
Taki starszy chleb trochę został, to można wykorzystać na przykład paszczetem.
chłopski pasztet.
Kupiony pasztet. I to zapieczemy.
Ja będę smarować.
Dobrze, zapieczemy w piekarniku.
Będziemy odkręcać i czekać?
180 stopni piekarnik.
<laughs>
Nie wiem, ile to tam na oko tak zawsze robię, ale mniej więcej 15-20 minut chyba tak. To zależy, to
Kinusia dzisiaj będzie pomagać? Dobrze.
każdy musi wiedzieć, znaczy zajrzeć, kuknąć, jak tam wygląda. Ale pasztet, o!
Tata, masz za dużo pastetu.
Co?
Masz dużo pastetu na nóże.
No.
Na nożu, tak? No to daj Kinusi, bo Kinusia też chciała ci pomóc.
Tak. Ty.
Kinusia będzie tu rozsmaruj.
<laughs> Nie chciało się odczepić.
No. Taki będzie zapiekany w piekarniku.
Odczepi.
Bardzo dobry, polecam zrobić, jak ktoś tam będzie miał ochotę.
To możesz wypróbować tego.
No,
No, Kinusia, jak inaczej ten nóż, odwrotnie nóż.
można wypróbować.
Mocniej chwyć ten nóż, mocniej.
Nie wiem, jak się smaruje.
No, <laughs> nie idzie, nie?
O, musisz, trzymaj kanapkę, trzymaj kanapkę i o, widzisz, tu tak.
Ciężko.
Musisz trzymać rączką sobie, to nie da tak rady.
Ketchup rozsmarujesz.
Tak?
Nie?
O, widzisz, jak już lepiej. Trzymaj kanapkę po całym stole. O, no.
Tak, sobie nie żałować paszczetu.
Tu musisz, o, zobacz tak,
Nie, mama, patrz.
no, o, lepiej, no.
No.
Mocno, no, nóż musisz mocniej trzymać. I kanapkę trzymać, o, właśnie.
Mhm.
No. Bo jak będzie słabo, to za chwilę będzie na podłodze spadnie.
Tu będzie smarować ten ketchup. Teraz robimy ketchupem.
Bo się ciemno już całkiem zrobiło.
O ja! Kropelki.
Oj, ale tu teraz mi poszło. Za mocno. Ale ten stał pod tym grzejnikiem, nie wiem czy on.
Ale ma ten... Kinusia coś to robiła z tymi
Co?
paluszkami.
Czekać. I teraz zrobimy tak, że
Ja już rozmaruję.
Dobrze.
Dobrze?
tak, o.
No, a co ty grzebałaś w ziemi dzisiaj?
Patrz, tak. Ja?
No.
Ale
W doniczkach?
Bardzo, o.
W doniczkach było grzebane?
ja?
No.
Nie.
Tak robimy.
Już.
Super. To teraz tu.
Ale całe.
No, trzymaj kanapkę, no.
I trzymam właśnie, nie mama?
No, muszę trochę
Tak. Super, no. Bardzo ładnie. Ale będzie smakowało, nie? Jak będziesz pracowała przy tym jedzeniu, co? Będziesz jadła? Tak czy nie?
Ale muszę jeszcze spróbować.
No.
No to już zapomniałaś, to już dawno to nie było zrobione.
No właśnie, niedawno nie robiliśmy. I to jest właśnie takie, piekarnik się kładzie, chleb zostanie taki starszy trochę już.
A kiedy zrobiliśmy, bo jeszcze... Ej, tata pamiętasz jak... Tata pamiętasz jak na górach byliśmy, to się spinaliśmy i w ogóle widzieliśmy
No, czy starszy? To taki jest dwudniowy, co tam się nie zje.
No mówię tam z tego, nie?
całe noc.
No to wtedy można,
A, kazał mi
No.
jest ten pasztet, jak też zostanie akurat,
Już?
I tak układamy.
układamy sobie
Karolek, pomagasz też?
na blaszce.
Nie. Ej, patrz, co jest z moim nożem.
No,
A, cały ketchupu.
twoim nożem, tak?
Tak, z tym nożem.
Karolek idzie też pomóc.
Karolek też przyszedłeś? Mhm. No to jeszcze coś tutaj do tego.
Daj mi papier, tata. Bo patrz, co się dzieje z moim nożem.
No tam jest ręcznik papierowy.
Jeszcze tu.
A no.
Raz, dwa,
No weź Kinusia ręcznik, urwij. Przecież.
jeszcze z trzy dołożymy.
Sorki, sorki.
Kinusia.
Z trzy dołożymy.
Nic się nie stało.
No nic się nie stało.
Karolek też będziesz jadł?
Tak.
Nie? O.
Ale ta kuchnia tu dzisiaj jest. <laughs>
Co?
A fuj!
No i do łazienki umyj rączki. Jak ręcznik za mały.
Nie. A patrzcie, jak mój nóż.
No pasztet taki.
No próbuję, Karolek, pasztet, czy jest dobry. Tak?
I teraz robimy.
I co, dobry pasztet?
Daj mi ketchup.
To nic więcej nie trzeba. Jak ktoś by chciał, może sobie tam majeranku dodać jeszcze na przykład do pasztetu, jakieś tam dodatki, to co lubi, nie?
Natkę pietruszki.
No, akurat ten pasztet jest dobry, bo
Tak, tak. Albo cebulę.
Chłopski to jest pasztet.
niektóre pasztety się naprawdę nie nadają i potem nie idzie tego zjeść, no to przerabiam.
Albo cebulę.
Dodaję tam majeranek, jakiś czosnek, coś, ale tu jest dobry pasztet, także nie ma
Po prostu chodzi o to, żeby wykorzystać chleb.
co go tu.
Możecie coś robić, żeby to zyskać jakiegoś kanału.
No.
Możecie nagrywać.
Mhm. Tak, możecie.
<laughs>
No. Karolek, dobra.
Dobrze.
Możecie nagrywać codziennie.
O. I teraz nagrzany do 180 stopni.
Ja chcę włożyć!
Ja chcę taka zamknąć.
Wkładamy, zamykamy i czekamy.
Dobrze, już jest włożone. Już jest włożone.
Nie wiem, no 15-20 minut, no zależy, no jak to lubi.
Tosty! Tosty! Jak chcę obejrzeć?
Jak wyjmiemy, to powiem po ilu czasu wyjąłem, to pokażę, jak to wygląda.
Ja idę pod dywanik, bo ja chcę obejrzeć.
Dobra. To widzimy się za 15-20 minut. Na razie. Cześć.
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 Cześć. Dzisiaj robimy na kolację takie zapiekanki.
Takie inne, z chleba.
Tak, no z chleba.
Jak został chleb,
Taki starszy chleb trochę został, to można wykorzystać na przykład paszczetem.
chłopski pasztet.
Kupiony pasztet. I to zapieczemy.
Ja będę smarować.
Dobrze, zapieczemy w piekarniku.
Będziemy odkręcać i czekać?
180 stopni piekarnik.
<laughs>
Nie wiem, ile to tam na oko tak zawsze robię, ale mniej więcej 15-20 minut chyba tak.
Tak.
To zależy, to
Kinusia dzisiaj będzie pomagać? Dobrze.
każdy musi wiedzieć, znaczy zajrzeć, kuknąć, jak tam wygląda. Ale pasztet, o!
Tata, masz za dużo pastetu.
Co?
Masz dużo pastetu na nóże.
No.
Na nożu, tak? No tata, daj Kinusi, bo Kinusia też chciała ci pomóc.
Tak. Ty.
Kinusia będzie tu rozsmaruj.
<laughs> Nie chciało się odczepić.
No. Taki będzie zapiekany w piekarniku.
Odczepi.
Bardzo dobry, polecam zrobić, jak ktoś tam będzie miał ochotę.
To możesz wypróbować tego.
No,
No, Kinusia, jak inaczej ten nóż, odwrotnie nóż.
można wypróbować.
Mocniej chwyć ten nóż, mocniej.
Nie wiem, jak się smaruje.
No, <laughs> nie idzie, nie?
O, musisz, trzymaj kanapkę, trzymaj kanapkę i o, widzisz, tu tak.
Ciężko.
Musisz trzymać rączką sobie, to nie da tak rady.
Ketchup rozsmarujesz.
Tak?
Nie?
O, widzisz, jak już lepiej. Trzymaj kanapkę po całym stole. O, no.
Tak, sobie nie żałować paszczetu.
Tu musisz, o, zobacz tak,
Nie, mama, patrz.
no, o, lepiej, no.
No.
Mocno, no, nóż musisz mocniej trzymać. I kanapkę trzymać. O, właśnie.
Mhm.
No. Bo jak będzie słabo, to za chwilę będzie na podłodze spadnie.
Tu będzie smarować ten ketchup. Teraz robimy ketchupem.
Bo się ciemno już całkiem zrobiło.
O ja! Kropelki.
Oj, ale tu teraz mi poszło. Za mocno. Ale ten stał pod tym grzejnikiem, nie wiem czy on.
Ale ma ten... Kinusia coś ty robiła z tymi
Co?
paluszkami.
Czekać. I teraz zrobimy tak, że
Ja już rozmaruję.
Dobrze.
Dobrze?
tak, o.
No, a co ty grzebałaś w ziemi dzisiaj?
Patrz, tak. Ja?
No. W
Ale w czym?
Bardzo, o.
doniczkach? W doniczkach było grzebane?
Ja?
No.
Nie.
Tak robimy.
Już.
Super. To teraz tu.
Ale całe.
No, trzymaj kanapkę, no.
I trzymam właśnie, nie mama?
No, muszę trochę roz...
Tak. Super, no. Bardzo ładnie. Ale będzie smakowało, nie? Jak będziesz pracowała przy tym jedzeniu, co? Będziesz jadła? Tak czy nie?
Ale muszę jeszcze spróbować.
No.
No to już zapomniałaś, to już dawno to nie było zrobione.
No właśnie, niedawno nie robiliśmy. I to jest właśnie takie, piekarnik się kładzie, chleb zostanie taki starszy trochę już.
A kiedy zrobiliśmy, bo jeszcze... Ej, tata, pamiętasz jak... Tata pamiętasz jak na górach
To...
Czy starszy?
byliśmy, to się spinaliśmy i w ogóle
No taki jest dwudniowy, co tam się nie zje.
No mówię tam z tego, nie?
widzieliśmy.
No to wtedy można,
A, Kasia blisko.
No.
jest ten pasztet, jak też zostanie akurat,
Już?
I tak układamy.
układamy sobie
Karolek, pomagasz też?
na blaszce.
Nie. Ej, patrz, co jest z moim nożem.
No,
A, cały ketchupu.
twoim nożem, tak?
Tak, z tym nożem.
Karolek idzie też pomóc.
Karolek też przyszedłeś? Mhm. No to jeszcze coś tutaj do tego.
Daj mi papier, tata. Bo patrz, co się dzieje z moim nożem.
No tam jest ręcznik papierowy.
Jeszcze tu.
A no.
Raz, dwa,
No weź Kinusia ręcznik urwij. Przecież.
jeszcze z trzy dołożymy.
Sorki, sorki.
Kinusia.
Z trzy dołożymy.
Nic się nie stało.
No nic się nie stało.
Karolek też będziesz jadł?
Tak.
Nie? O.
Ale ta kuchnia tu dzisiaj jest. <laughs>
Co?
A fuj!
No i do łazienki umyj rączki. Jak ręcznik za mały.
Nie. A pasztet jak mój nóż.
No pasztet taki.
No próbuję, Karolek, pasztet, czy jest dobry. Tak?
I teraz robimy.
I co, dobry pasztet?
Daj mi ketchup.
To nic więcej nie trzeba. Jak ktoś by chciał, może sobie tam majeranku dodać jeszcze na przykład do pasztetu, jakieś tam dodatki.
Natkę pietruszki.
To co lubi, nie? No, akurat ten pasztet jest dobry, bo
Tak. Albo cebulę.
Chłopski to jest pasztet.
niektóre pasztety się naprawdę nie nadają i potem nie idzie tego zjeść, no to przerabiam.
Albo cebulę.
Dodaję tam majeranek, jakiś czosnek, coś, ale tu jest dobry pasztet, także nie ma
Po prostu chodzi o to, żeby wykorzystać chleb.
co go tu.
Możecie coś robić, wykorzystać jakiegoś kanału.
No.
Możecie nagrywać.
Mhm. Tak, może się.
<laughs>
No. Karolek, dobra.
Dobrze.
Możecie nagrywać codziennie.
O. I teraz nagrzany do 180 stopni.
Ja chcę włożyć! Ja chcę tata zamknąć.
Wkładamy, zamykamy i czekamy.
Dobrze, już jest włożone. Już jest włożone.
Nie wiem, no 15-20 minut, no zależy, no jak to lubi.
Tosty! Tosty! Ja chcę obejrzeć!
Jak wyjmiemy, to powiem po ilu czasu wyjąłem, to pokażę, jak to wygląda.
Ja idę pod dywanik, bo ja chcę obejrzeć!
Dobra. To widzimy się za 15-20 minut. Na razie. Witam po 15 minutach, 20. Wyłączamy i wyciągamy.
Nusia.
Kinusia, odejdź, bo tu jest gorące.
Ach, ale ładnie pachnie.
No i tak wyglądają grzaneczki.
Smichowycie. Tak się robi, jak ktoś lubi.
Mhm, smakowicie, tak?
Tak.
Można powiedzieć, że na gorąco z pasztetem.
Pokaż.
Ach, próbujemy, jak to smakuje.
<laughs>
O, ale chrupią.
Jak tosty.
O. Chcesz trochę?
<laughs>
Uważaj, bo gorące trochę, ale tutaj no, ugryź. O, dobre?
Dobre czy nie? Nie słyszę.
Karolek? Dobre?
Tak. Jakby co to, jak co smakuje?
Jak tost, no, bo tak jest.
Ja! Chcę na talerz, chcę na talerz.
<laughs> Dobra.
Mały, mały.
Dobrze, już dajemy. Dobra. Czyli
Dobrze, zaraz to, no to weź sobie.
15-20 minut, jak to woli. Bardzo chrupiące. Polecam.
Bardzo dobre.
Chlebek, pasztet i ketchup. Nic poza tym.
I dobre.
I jest bardzo dobre. Proszę. O, Karolek też? O, ale jedzą, dobra. To by było na tyle. Jak się podobało, dajcie łapkę.
W górę.
No, suba. Pozdrawiam wszystkich.
Na kanale.
I do następnego. Następny będzie mielone. Według mojego przepisu. Nie wiem, co będzie, może wtorek, może jutro, nie wiem. Zobaczymy. Czyli trzymajcie się.
Pasumowanie.
Cześć.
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 No, i jemy.